Dzień dobry Państwu, witam Was na porannej analizie. Z tej strony Natalia Bojko, kierownik działu analiz Finmex. Zapraszam Was do dzisiejszego nagrania. Zacznijmy sobie może od rzeczy podstawowej, czyli tego, co się działo w piątek. Naprawdę wiele z Was pisało, czy na Telegramie, czy na YouTubie, już w pewnym momencie, nie, że tak powiem, pogubiłam się w odpisywaniu na wiadomości, no ale cieszy mnie tak duże zainteresowanie rynkiem z Państwa strony. Natomiast wracając do meritum. Piątek był bardzo ciężkim dniem dla rynków. Myślę, że wiele osób, które handlowały szczególnie na funcie oraz na indeksach, w ogóle w stronę antydolarową, odczuło ciężar i odczuło tą presję strony dolarowej na rynkach. Powodów było wiele. My te powody sobie za chwilę omówimy. Natomiast na początku, już na poniedziałkowej sesji, uderza nas czerwono paląca się tablica z futuresami zebranymi praktycznie z każdego sektora, które jeszcze sobie dzisiaj szczegółowo omówimy. Natomiast zacznijmy od funta, bo jest to jeden z ciekawszych w ogóle instrumentów na rynku walutowym, w ogóle ciekawszych instrumentów w piątek, bo tutaj moglibyśmy powiedzieć, że te spadki, które tam widzieliśmy, notowane były naprawdę głęboko. Zatem co dzisiaj na rynku? Zaczniemy sobie od właśnie sytuacji w Wielkiej Brytanii. Zacznijmy od tego, że funt, jak pewnie zauważyliście, zbliża się, tak samo podrzuciłam Wam tą informację na Telegramie, zbliża się do parytetu, czyli zbliża się do momentu, kiedy <clears throat> będzie notowany do dolara 1 do 1, czyli kurs, prosto mówiąc, tej waluty względem dolara osiągnie 1. Na tą chwilę, żeby Was nie oszukać, już Wam mówię, ile mamy w notowaniach. Mamy, już Wam mówię, 1,0616, no tam z groszami, ale w kluczowym miejscu, jak się przyjrzycie, ta igła, bo to jest D1, no tutaj brakowało naprawdę niewiele, by gdzieś ten parytet osiągnąć. Dlaczego funt tak sobie słabo radzi? Dlaczego w ogóle waluta Wielkiej Brytanii na razie jest na takim skraju? <laughs> Szczerze powiedziawszy, zaczęłam czytać artykuły z rana na temat właśnie Wielkiej Brytanii, żeby poznać tutaj dokładniej te stawki podatkowe. No i wielu przypisywało <laughs> spadki na funcie królowej Elżbiecie. Oczywiście nie wierzcie w takie nagłówki, powód jest zupełnie inny. Powodem jest sytuacja monetarno-polityczna, która się dzieje aktualnie w Wielkiej Brytanii. Mianowicie jest plan, który wszedł tutaj przez premier Truss, przez nową premier Wielkiej Brytanii, który zakłada obniżenie podstawowej stawki podatku dochodowego z 20 do 19%, obniżenie wyższej stawki podatku dochodowego z 45 do 40, podatek od osób prawnych zostaje na niezmienionym poziomie 19%, choć tutaj były plany do 25%. Dlaczego to obniżenie podatków jest tak ważne? Szczerze powiedziawszy, chyba od lat 70. XX wieku nie było momentu, w którym Wielka Brytania choć raz zastanowiła się nad obniżeniem podatków. Także jest to przełomowy moment w historii podatkowej tego kraju. Natomiast pomijając ten przełomowy moment, kluczowe jest to, Co się dzieje w związku z tym z funtem? Jeżeli mamy do dyspozycji więcej środków, niezależnie czy to są środki, że tak powiem, pochodzące z pracy, czy to są środki pochodzące z takiej, no tego optymalizacją podatkową nie możemy nazwać, ale z obniżeniem podatku, jest to informacja jasna. Gospodarstwa domowe, konsumenci będą tych środków mieli do dyspozycji więcej. Co jest ciekawe, wszystkie te podatki i w związku z tym te mniejsze wpływy budżetowe mają zostać pokryte właśnie z dodatkowego długu, czyli wykryły się tutaj deficyt budżetowy. Sytuacja w Wielkiej Brytanii pod kątem makroekonomicznym nie jest za ciekawa. Ten rynek ewidentnie spowalnia i co ciekawe, większość banków inwestycyjnych jako pierwszy kraj tutaj na starym kontynencie mniej więcej wskazywała zawsze na Wielką Brytanię, że to będzie pierwszy kraj, który popadnie ze wszystkich w recesję. Także sytuacja nie jest tutaj zbyt kolorowa. Dodatkowo te obniżenia podatków uwalniają nam więcej pieniędzy dla konsumentów. Skoro mamy więcej pieniędzy na wydatkowanie, no to siłą rzeczy będzie to takie dosyć niespójne z polityką Banku Anglii działanie monetarne. I to, co jest ważne, BoE, czyli Bank Anglii, zmniejsza tempo podwyżek. Ta komunikacja wyszła jasna, że tym razem podwyżki będą już dużo mniejsze w obawie tego, by nie przestrzelić tymi podwyżkami inflacji. Także mamy bardzo duży zgrzyt, który jeszcze potęguje te negatywne nastroje, gdzie jedna strona uwalnia inflację, a druga strona, czyli Bank Anglii, mówi o tym, że nie będą już więcej tak silnie podnosić stóp, będą się nad tym bardzo mocno zastanawiać, by nie dopuścić do sytuacji przestrzelenia tymi stopami potencjału tego inflacyjnego. No i jaki tutaj zgrzyt powstaje? Taki, że mamy motor napędzający inflację, czyli obniżki podatku i kolejny motor, który będzie tę inflację napędzał, czyli mniej tego hamulca wciśniętego, by ratować gospodarki. Także sytuacja w Wielkiej Brytanii nie jest ciekawa. Dzisiaj jeszcze powiem, dlaczego warto zwrócić uwagę w ogóle na ten rynek funtowy i co tam będzie w tym kalendarzu. Także czym dzisiaj żyje rynek? Przede wszystkim tym, co w piątek, czyli sytuacją gospodarczą w Wielkiej Brytanii. Tutaj pod kątem obniżek, wszelkie te dane, które teraz na tą chwilę wychodzą, które gdzieś tam precyzują podatki, precyzują te obniżki, no są istotne, no i jakby nie patrzeć, każdy <laughs> kolejny impuls wpływa negatywnie na rynek. Myślę, że warto jeszcze powiedzieć o Włoszech, gdzie tutaj odbyły się już wybory, prawicowa partia wygrywa na razie te wybory. Nie mamy w kwestii tutaj bardziej ropy, tego sektora energetycznego dalej porozumienia nuklearnego Iran-Stany Zjednoczone. Już w tamtym tygodniu była jasna informacja, że doszli tutaj w tych rozmowach do pewnej ściany ze strony Iranu i dalej te rozmowy nie są obecnie kontynuowane. Sentyment dalej pozostaje silnie skupiony na dolarze. Przede wszystkim dzisiaj mamy wypowiedzi bankierów. Fed zapewnia o dalszym zacieśnianiu. No i tutaj ta kompilacja tych danych, te połączenie tych danych, które mamy dzisiaj obecnie na rynku, nie jest pozytywne i siłą rzeczy indeksy, siłą rzeczy waluty otworzyły się negatywnie w negatywnym sentymencie i raczej dzisiaj w nim wytrwają. Na ten potencjalnie negatywny sentyment my zwracaliśmy sobie uwagę Już w piątek, mówiąc o tym wyskoku rentowności, które skoczyły nam w okolice 3,70 tam kilku, na tą chwilę ich szczyt widzimy, że był wynotowany nawet po 3,82, co sugerowało nam, że rynek pozycjonuje się dalej pod podwyżki. Tutaj nie ma miejsca na myśleniu o tym, że no dobra, dajemy sobie spokój, dostaliśmy podwyżkę, no to wystarczy już tego dolara na rynku. Tutaj nie ma na razie ten dolar górnego limitu. Jak widzicie, pędzi naprawdę silnie wobec większości rynku. Tutaj nie ma, że tak powiem, większych zmian. Jeżeli spojrzycie sobie na indeksy, jeżeli spojrzycie sobie na waluty, wszystkie korekty, które się nam wyklarowały, zostały wybite dołem. Także tutaj, jeżeli chodzi o jakiekolwiek potencjalne rekalibracje sentymentu, na razie tego nie widzimy. Dzisiaj w kalendarzu ponadto bardzo dużo danych, bardzo dużo wypowiedzi, znaczy danych, bardzo dużo wydarzeń makroekonomicznych w postaci wypowiedzi bankierów. To, co będzie nas najbardziej interesowało, to oczywiście wskaźniki, które nam się pojawią, czy między innymi wskaźnik nastrojów biznesowych IFO z Niemiec o godzinie 10. No i tutaj może być trochę ciekawie dla euro, natomiast przy tak silnym dolarowym sentymencie nie wiem, czy euro jakkolwiek zwróci uwagę na ten wskaźnik, no chyba że wyjdzie bardzo, bardzo tragiczny. Poza tym wskaźnik koniunktury według Fed z Chicago o godzinie 14:30 i wskaźnik przemysłowy według Fed z Dallas o godzinie 16:30. Poza tym zobaczcie, że te wszystkie głośniczki, które tutaj występują w kalendarzu, to są informacje o przemówieniach. Kuroda już przemawiał, członek BoJ również przemawiał o godzinie 8:30. No i co? No i czeka nas Lagarde o godzinie 15:00. Będzie przemawiała i mam nadzieję, że się odniesie do tej sytuacji gospodarczej w strefie euro, którą mamy obecnie. Dalej będą przemawiali bankierzy głównie Fedu o godzinie 18:00 oraz o godzinie dopiero, zobaczcie, 22:00. Także na zamknięcie sesji amerykańskiej, bliżej zamknięcia sesji amerykańskiej będziemy mieli jeszcze dwa przemówienia. No i będzie się wypowiadał bankier z Banku Anglii o godzinie 18:00. No i tutaj mam nadzieję, że zahaczy ostatnią sytuację właśnie polityczną, taką bardziej fiskalną, idźmy może w tą stronę, dotyczącą właśnie tychże podatków, bo to będzie bardzo ciekawa kwestia. Jak rozkładają się w ogóle target rate? Bo to jest warto sobie sprawdzić na początku tygodnia, żeby zobaczyć, jak sentyment lawiruje mniej więcej z tym, pod którym kątem pozycjonują się rynki. No i zobaczcie, że obecny target rate to jest między 300 a 325. To są oczywiście punkty bazowe, więc przekładając na procenty, wiemy, że mamy teraz stopę procentową w Stanach Zjednoczonych na poziomie 3,25%, także zobaczcie, że na tą chwilę rynek wycenia 25 niecałych procent szans, 24,2 na 50 punktów bazowych podwyżki, natomiast dalej usilnie w 75 ponad procentach trzyma się scenariusza kolejnej olbrzymiej podwyżki o prawie 75 punktów bazowych, także tutaj rynek jest silnie spozycjonowany dalej w tym kierunku, więc trudno oczekiwać, że dolar nagle powie, dobra, teraz wy się umacniajcie, ja już sobie daję spokój. No ciężko oczekiwać, że tak będzie. Dolar ma bardzo wiele powodów do tego, by się umocnić, naprawdę całą masę i dziwnym by było, by w wyniku takiej niepewności na rynkach i takiej takiego zbioru, zbicia tych danych, które obecnie mamy, żeby ten dolar nam się nie umacniał. No, rynek lubi na tą chwilę w 2022 roku dyskontować ryzyko właśnie w tej walucie bez rozkładania je na złoto, na franka, na jena, pomijając wszystkie te waluty, gdzie oczywiście są również ku temu powody. Indeksy na czerwono, indeks WIX czy indeks zmienności do góry, sektor energetyczny w związku z silnym dolarem, tutaj fundamenty już nie działają. Dolar, jak widzicie, który świeci nam na zielono, ten już, którego indeks sięga 113 punktów, to jest potężna wartość. Pamiętam, że my przy 110 mówiliśmy, że kurczę, no tutaj musi wejść korekta, no bo ile można rosnąć? No jak widać, można bardzo długo rosnąć bez żadnego przystanku, co pokazuje nam dolar. Natomiast zobaczcie, że wobec tego, że dolar przyrasta nam naprawdę silnie, ciężko jest oczekiwać, że wobec całego rynku, <laughs> który świeci na czerwono, którego walutą kwotowaną jest dolar, czyli jak mamy złoto, to jest odniesione do dolara, jak mamy srebro, to jest wycenione w dolarze, jak mamy ropę, jest wyceniona w dolarze i tak dalej, i tak dalej. Ciężko jest oczekiwać, że wobec tej silniejszej strony drugiej tych par, które nam się tworzą, czy to z energetykami, czy z miękkimi towarami, czy z sektorem zbóż, czy również metali, jest tutaj na czerwono silny dolar, tak czy tak wybija te fundamenty, które są na większości aktywów i jednak ściąga czysto technicznie w swoją stronę. Zerknijmy sobie może jeszcze w głąb tego właśnie dolara, jak on wygląda. No tutaj ciężko <laughs> nawet go ocenić, bo trend mamy potężnie wzrostowy. Natomiast to, co jest bardzo ciekawe, zwróćcie uwagę na hedgersów. Na hedgersów tych na dole, mianowicie mam na myśli te linie, które tu widzicie, czyli pozycje dużych traderów oraz pozycje hedgersów, czyli tutaj instytucji, które są market neutral, neutralne rynkowo, natomiast zawierają pozycje w dwie strony. Zobaczcie, że w ostatnim czasie, dokładniej tutaj, mamy jeden z większych spadków w ogóle w przeciągu całego tego roku pozycji długoterminowych, czyli trochę tych realizacji zysków mogło wejść, nie doszukiwałabym się tutaj zdecydowanie jakiegoś odwrócenia trendu, natomiast znaczącej realizacji zysków już tak. Dolar jest naprawdę wysoko. Być może ta znacząca realizacja zysków jeszcze przed posiedzeniami sugeruje, że Fed też będzie myślał w kierunku mniejszych podwyżek niż większych, natomiast jest to dla nas jakiś sygnał do tego, że najwięksi trochę tych pozycji kaszują, trochę niwelują, jakby czuli, że coś faktycznie antydolarowego może w najbliższym czasie nadejść. Natomiast dla nas to jest sugestia, by baczniej obserwować dolara, bo równie dobrze tutaj możemy mieć zaraz odskoczenie znowu w kierunku długoterminowego trendu, także zachęcam do obserwowania sobie tych pozycji przynajmniej co jakiś czas, bo jest to bardzo ważne. Pamiętam, jak mówiłam Wam, że nawet na Telegramie pisałam, niech to znajdę. Tak, weźmiemy sobie tutaj Telegram, zaraz Wam dokładniej pokażę. Dokładnie pisałam Wam o tym na Telegramie w kontekście dolara do jena po interwencji walutowej Banku Japonii. No tutaj widać tą wielką igłę, która nam się wytworzyła po tej interwencji, która miała właśnie umocnić jena względem dolara z tych historycznych szczytów 5. No i pisałam Wam, słuchajcie, na Telegramie, że raczej ta przecena, tutaj dokładnie w naszej ocenie spadek jest dobrym momentem dla większych funduszy do wykupienia dolara do jena po lepszych cenach. Tak też niestety się stało, także już drugi raz byliśmy tym złym prognostykiem. Jak spojrzycie sobie właśnie w kierunku dolara do jena, to zobaczcie, że my to pisząc byliśmy mniej więcej w tym momencie, w momencie tego szczytu, który nam się wyklarował, tego popytowego odbicia od poziomu mniej więcej tutaj 140, bo dotąd sięgnęła przecena. My byliśmy mniej więcej w tym miejscu pisząc tą wiadomość, no i zobaczcie, jak pięknie ta igła poszła w górę. Ciężko jest oczekiwać, że wobec silnej polityki Fedu, czyli silnego nastawienia dolara na rynku, bardzo luźnej i coraz luźniejszej polityki Japonii, która zapowiada nawet, że nie zamierzają podnosić tych stóp. Oni jedyne, co chcą w Japonii zrobić, to utrzymać te stopy na tym samym bądź mniejszym poziomie, a ich stopa jest ujemna. Także dlaczego mamy oczekiwać po fundamentach, które są długoterminowymi determinantami wzrostu, że one będą tego jena wzmacniały, jak one nie mają ku temu powodów. Nadpłynność na rynku jena jest naprawdę duża, więc nie można oczekiwać, że jen nagle, bo właśnie sporo pytań pojawiło się wobec jena, że jen nagle będzie długoterminowo dyskontował sobie wzrosty wobec szczególnie dolara. Wobec dolara nie ma ku tego powodów, wobec innych walut, na przykład funta na tą chwilę ma, gdyż funt jest słaby na całym rynku. Natomiast wobec dolara naprawdę to była fajna przecena, Bank Japonii dał naprawdę <laughs> fajną promocję do tego, by wobec dolara sobie tego jena podkupić. Jak długoterminowy to będzie ruch, nie mam bladego pojęcia, natomiast biorąc pod uwagę na razie kompilację polityk monetarnych ze sobą, jednak bardziej zakładam tą stronę prodolarową. Euro-dolar również nam się osłabia. Jest po 0,96320, jest naprawdę bardzo nisko. Tutaj już nie możemy mówić o balansowaniu przy parytecie. Tutaj nawet nie wiem, czy jakiekolwiek wypowiedzi Lagardowej dzisiaj pomogą. Jeżeli tak, to raczej w krótkim terminie. Dolar jest silny na rynku, jest silnie spozycjonowany wobec większości aktywów. Doskonale widzimy to choćby po złocie, po indeksach, że tutaj bez większych zmian. Co prawda te trendy prospadkowe, one trochę wyhamowały, ta dynamika wyhamowała, natomiast wiemy doskonale, że często taki hamulec na większości indeksów, na większości par wobec dolara jest wyłącznie krótkoterminowym przystankiem, ciszą przed burzą i dalszym umacnianiem się wobec dolara. Na razie paliwa do wzrostów nie widzę i nie wiem za bardzo, co by mogło być. Oczywiście tym paliwem mogło być spozycjonowanie się rynku pod mniejsze podwyżki. Jakaś informacja dzisiejszych bankierów o tym, że będą ostrożnie podchodzić do podwyżek, że widzą spowolnienie gdzieś tam na rynku i to by było sugestią, że Fed będzie się zastanawiał nad mniejszymi podwyżkami i to być może dałoby trochę uwolnić z strony popytowej na rynkach. Natomiast na tą chwilę, patrząc w kalendarz i oczekując takich najbardziej że tak powiem, prostych wersji, jakie możemy usłyszeć, to jednak o zacieśnianiu polityki monetarnej. Tutaj na WTI bardzo ciekawa sprawa na ropie, bo mogą się pojawić w najbliższym czasie takie dziwne wzrosty. Pamiętacie, jak mówiłam, że Biały Dom szykuje skup, zwiększenie swoich zapasów ropy dopiero wtedy, kiedy on osiągnie $80 za baryłkę. I powiedziałam Wam wtedy, pamiętam też mówiłam tutaj naszym kolegom z Finmexu, że skoro Stany Zjednoczone szykują się na skup w okolicach $80 jeszcze w tym roku, to znaczy, że ropa musi tam dojść, bo jakieś przesłanki fundamentalne są w tym kierunku. No i mamy obecnie ropę WTI po 77,86, także ten punkt 80 może być ciekawym miejscem, takim psychologicznym na ropie. Nie dość, że jest to okrągły poziom, to jeszcze jest to poziom wyznaczony przez Biały Dom, gdzie rozpoczyna się skup. Oczywiście im niżej, tym lepiej, no i nikt nie będzie się ładował po 80, tylko gdzieś ta cena będzie uśredniana, natomiast trzeba mieć na uwadze to, że na ropie może się trochę więcej podziać ze względu na zakupy ropy oraz zwiększanie zapasów w Stanach Zjednoczonych. Waluty z antypodów, Nowozelandczyk, Australijczyk tutaj również bez większych wyjątków. Dolar do złotówki po 4,94. No i tutaj notujemy naprawdę już pokaźne wzrosty. Ten szczyt szczytów na tej sesji no wypadł nam na 4,95 129, także bardzo wysoko. Złoty się szczególnie silnie przecenia, tak jak zresztą większość tutaj egzotyków, nie ma co tutaj się oszukiwać wobec dolara, no i nic się w tym aspekcie nie zmienia. Część par w stosunku do jena właśnie w kontekście Australijczyka może, czy nawet co my tam jeszcze mamy otwartego tutaj na platformie do jena, mamy właśnie funta do jena, no się osłabia, natomiast ten trend dolara do jena dalej myślę, że zostanie po prostu podtrzymany. Także bardzo ciekawa sesja przed nami, otwarcie raczej pesymistyczne. No i cóż, co tu dużo powiedzieć, trendy brną w kierunku dolarowym. Natomiast czekamy, jak się rozwinie ta sesja, jak się rozwiną wypowiedzi bankierów, bo być może one ukierunkują nas w bardziej sensownym kierunku tych trendów dolarowych. Także dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Widzimy się na jutrzejszej porannej odprawie. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia jutro.